Siemaneczko, z tej strony znowu Ciulala88. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, shit. Daj mi spokój, tygrysku. Spróbujemy go ściągnąć. Tu gdzieś się czai. Tylko gdzie? Ach. Dobra. Sorry, że teraz tak wszystko klikałem, ale zapomniałem klawiszologii w Skyrimie. On tam został. O, zostaw, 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 zostaw. Ponieważ grałem w niego tydzień temu. I z góry przepraszam was, że strasznie długo nie było odcinku. Ale wiecie, jak to jest szkoła i tak dalej. Nie miałem niestety czasu. Teraz znalazłem trochę wolnego czasu. I właśnie nagrywam dla was Skyrima. I musimy jeszcze omówię jedną rzecz. Tylko że niech mi da spokój ten kotek. Ach. No chodź tu. Że jeszcze uda mi się go... Dobra. Padł? Nie, nie padł. Spoko. Co jest? Bug? Dobra. To go raczej już uśmierciło. O, teraz tak. Widzieliście nowe intro, którego będę używał do wszystkiego. O, bez wyjątków. Do każdej mojej serii, ogólnie do wszystkiego. I tak. Odcinki ze Skyrima miały być raz w tygodniu. W tamtym tygodniu w ogóle nie było. Ale to tylko dlatego, że strasznie dużo nauki miałem i po prostu czasu nawet mi nie starczyło. Co to jest? Ślizgacz. A, słaby. Dobra, nie bierzemy tego ogona. Po prostu nie miałem czasu. Dlatego tutaj jest.
Nie dostał. O, jakiego ja mam zeza. Dobra, tu gdzieś był jeszcze jeden. Ale się gdzieś skitrał. No trudno. I ciśniemy z tego co pamiętam do pękniny. Aha. No i teraz będę starał się nagrywać te odcinki raz na tydzień. Jeżeli odcinku nie będzie, to znaczy, że po prostu nie miałem czasu. No w święta być może, nie na 100% zacznę nową serię. Aha, i dziękuję wam, że jest już was 14. Może to nie jest duża liczba, ale dla mnie to już coś znaczy. Więc wam dziękuję. Jaskinia łaminoga. Założę się, że tu będzie jakiś quest poboczny, więc nie idziemy tam. Kiwik. A to co to? Myślałem, że to jest jakieś ciało. O, to są jakieś kwiaty. Więc sorry, jakbym się nie orientował za bardzo, bo nawet zapomniałem sterowania w Skyrimie, bo naprawdę długo w niego nie grałem. Dobra. Aha, i jeszcze co do intra. Link do człowieka, który zrobił mi intro, będzie oczywiście w opisie. Pęknina jest tam, ale to jest jakiś facet.
Pomóż, proszę. Mogę ci zapłacić.
Ciekawe, co mu się stało.
Bandyci zaatakowali i obrabowali mój wóz. Możesz mi pomóc?
No jasne.
Mój obóz jest niedaleko stąd, w ruinach Nilheim. Odprowadź mnie tam, a dostaniesz nagrodę.
Dobra, no to wstawaj. I robimy questika pobocznego. A gdzie jest
To na wzgórzu, za mostem.
Lidia? Znowu się gdzieś zgubiła. Ładny widok. No dobra, mieliśmy tego faceta odprowadzić. No chodź. To jest tutaj.
Jesteśmy już blisko. Widzę obóz.
Bandyta? Nie.
Potrzebujesz czegoś?
Już miałem strzelać. No chodź tu. Idź.
Zaczekaj tu. Zaraz wrócę z twoją nagrodą.
Dobra.
I ma... Hej!
O co? What? To są jednak bandyci, ale... Szuja.
Jak starą sakiewkę.
A nie są na szczęście za mocne. Wiecie co, trochę im uciekamy i będziemy ich ostrzeliwywać.
Już? Mogę skończyć?
Dostał. Muszę mieć więcej kondycji, czy jak to się tam nazywa, staminy, o. Żebym mógł dłużej biegać. Mam strasznie mało. Dobra, jeden padł. Weźmiemy sobie teraz miecz. Trochę was poopiekamy. O, jak ładnie padł. Śmierć synchroniczna. Ale też sobie weźmiemy złoto. To nam jest niepotrzebne. Okej. O, złoto. I czekaj, czekaj, czekaj. Wytrych też. O, zwiększa kondycję 10 punktów, bardzo fajnie. O, to czekaj, sobie to założymy. W ogóle sobie musimy jakiś domek kupić, żeby tam trzymać te smocze kości, bo to jest bez sensu nosić je przy sobie. Bo ile paru tych smoczych kości nie ma. Lidia, to chyba była Lidia, już nie pamiętam. Mam nadzieję, że ona się nie zgubiła ani nie umarła. To by było niemiło. Nie trafię go. Dobra. A jak się zgubiła albo umarła, to by było niefajnie. Super, wystrzeliłem jeszcze tą strzałę. Mamy go zabić?
Hej!
No wcześniej pisało, że trzeba.
Staram się zrobić to szybko. Dość!
Przepraszam, musiałem to zrobić. Wygląda jak jeż. No i co, to już jest koniec? O. No chyba tak. Ale chodźmy tam na górę. Sprawdzić. Nilheim. Odkryto. Strasznie ładne widoczki. Strasznie ładne. No, tu jest pusto. A tutaj ktoś jest.
Co to było?
My się nim zajmiemy.
Chyba coś słyszę. Nie dasz mi rady!
Dam, dam. <laughs> O, oż. Super. I chyba nie ma quicksave'a. Okej, to widzimy się za chwileczkę. Okej, jesteśmy tu gdzie wcześniej. Musiałem od nowa to wszystko robić. No trudno się mówi. No i dobra.
Czeka cię śmierć!
O. Tym razem pani. Ojć. Przepraszam. No i tak, klejnoty dużo weźmiemy. Jest tu tutaj w ogóle coś ciekawego? Kufer. Okej. Było warto tu wejść. I idziemy w stronę pękniny. W końcu. Stąd spadliśmy chyba. Niestety. Dobra, ciśniemy. A gdzie jest ta przeklęta Lidia? Nie, dobra, tam jest szlak. On tam jest jakiś obóz. O Boże. Myślałem, że tam jest też jakiś trup. Przepraszam, musiałem zrobić takie cięcie. Ale już jestem. Co się tu dzieje? No, komputer mi głośno chodzi.
Załatwia sprawę.
Imprezowicz. <laughs> Mają coś do mnie?
Tak? Witaj! Miło. A, widzę zmęczenie na twojej twarzy. Chodź! Pomóż mi osuszyć butelkę czerwoniaka. Nie znasz smaku słodkiego czerwoniaka?
Co to jest?
A, to na... Jest słodki, niczym pocałunek zacnej panny w rozgwieżdżoną noc. Dość gadania. Chodź! A, tylko dobry trunek.
Dobra, napijemy się.
Zdrowie! Oby przygody przyniosły ci bogactwo i sławę.
Dobra, napijemy się, zobaczymy, co się stanie. No, to będzie raczej pożywienie.
Nic. Dobra. Ale się szybko kondycha nam regeneruje. Spoko. Mi to pasuje. A tutaj coś mamy? Ale nie tu idziemy. Więc zrobimy tak. Dobra. Jesteśmy w okolicach Pękniny. To jedziemy. Aha, jeszcze jedno. Na 20 widzów planuję specjal, taką miniserię, która się będzie od czasu do czasu pojawiać. Myślę, że będzie fajnie. Mam na to bardzo fajny pomysł. Więc zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Okej. To biegniemy po przygodę. Lis. Ach, czerwoniak już nie działa. Wiecie co? Nad tym pięknym jeziorem zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Jak? Jaki ryj! Patrzcie. O Boże! Zachęcam was do subskrybowania, łapkowania, komentowania. Żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Już tak nie ma. Cześć!